Trzy, dwa, jeden, cześć! Jestem Saharita i jestem w Japonii, w Tokio. Dzisiaj będę nagrywać dla Was bardzo fajne filmiki w Tokio, w Japonii. Dzisiaj mamy taki dzień, że będziemy robić mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Jesteśmy w kolejce. Chcemy iść i zobaczyć tradycjonalne jedzenie w japoński styl. To jest taka steak. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, thank you. I już jesteśmy w tym restauracji. Mamy przepiękne Soudi. <laughs> I nie wiem, co to jest, ale to jest ogień, jak widzicie.
Nie będzie mięso, gotujemy tutaj.
A, będziemy mieć mięso. <laughs> E, Soudi szukała tego restauracja, więc będzie, zobaczymy, będzie dobrze.
Zobaczymy, jeśli jest dobrze, czy nie.
Jest, będzie. <laughs> I już mamy nasze jedzenie, japoński styl. I musimy kilka rzeczy robić z tego jedzeniem, ale ja nie rozumiałam nic, <laughs> ale Soudi rozumiała wszystko, więc y, zobaczymy, co ona będzie robiła.
Okej. Gdzie jest chopstick?
Nie wiem. Dobre pytanie.
O, tutaj jest. Zobaczymy. Okay, so fifteen seconds.
To jest droga do spacerek do tego temple. Jest też jakiś park, jak widzicie, i potem będzie tego temple, co my chcemy zobaczyć. Jest mnóstwo rzeczy do nagrywania w tym kraju. Naprawdę mnóstwo. Jakby mogłabym, <laughs> miała ładowany telefon i kamera cały czas, bym vlogowała całe chwile dla was i by było już, nie wiem, ponad trzydzieści pięć minut każdy vlog, ale ja staram się pokazywać wam naprawdę ciekawe, ciekawe rzeczy, ale niestety tu jest wszystko ciekawe. <laughs> O no nie, idziemy tam. Dobrze, że mam Soudi, bo ja w ogóle nagrywam i ona po prostu kieruje, gdzie jestem, co ja robię. Nie wiem, ale popatrzcie, popatrzcie tutaj, popatrzcie. Ojeju.
Jest cudowne, słuchajcie. O. Daj jakiś komentarz, Soudi.
Jest cudowne, cudowne. Ojej, ale piękne.
Ty wiesz, ale
Wiesz, jesteśmy bardzo lucky. Nie wiem.
jesteśmy.
Jesteśmy bardzo lucky.
Dobra, pokazuję wam więcej rzeczy zaraz. I to jesteśmy w taki temple przecudownym miejsce w Tokio. I jest naprawdę przepięknie. I zobaczycie, że wszystko w tym miejscu jest naprawdę pięknie. Nawet ten drzewo, nie wiem, czy widać, czy nie. Takie jest takie miło, takie fajnie, przecudowne, ogarnięte drzewo. Pokazywałam wam trochę tego temple. Jeszcze mamy tu. <laughs> I potem będziemy spacerować w takie następnie ciekawe miejsce, że zaraz będę wam pokazywać, więc stay tuned. I mamy tutaj takie detaile. Jeszcze zobaczycie zaraz. Nie wiem, co to jest. Wygląda taka Barrels of Sake Grape Straw. I tu jesteśmy na takim przepięknym garden <laughs> temple. <laughs> Ogródek. <laughs> No tak, jak widzicie, jest cudowne, przepiękne. Oczywiście też ma, jest mnóstwo ludzi, ale jeszcze jest na pewno warto zwiedzać takie miejsce, bo jest przepięknie. Japoński rap. Już jesteśmy na takim miejsce obok już morza i to wygląda cudowne. Dzisiaj mieliśmy super pogoda naprawdę. Jak widzicie, zaraz będzie zachód słońca i Trochę tu już wygląda taka prawie taka New York City, ale nie do końca. Jeszcze mamy pani Soudi. Zadowolona. Robi zdjęcie. Nie no, jest przecudowne, przepiękne miejsce, naprawdę. A wszędzie jest coś. O! Pokazuję wam to. I zaraz idę coś kupić i jeść. Życzę każde ludzi, że mogli być tutaj. <laughs> Dobra, już jesteśmy na Teams Lab. Nie wiem, czy to widać, ale zrobię za, dla was zoom teraz. Tak to wygląda. Nie mogę zoomować, ale już jesteśmy na miejscu i zobaczymy tam, co tam się dzieje. My już mamy kupiony bilet, więc wydaje mi się, to już jest spoko. I idziemy dalej. Powiem, że wszystko Japonia ma organizację, o tym rozmawiam, bo wszędzie, jak widzicie, każde ma miejsce, gdzie muszę stoić. Teraz idziemy na taki muzeum, zobaczymy, co tam się dzieje.
Please take off your socks and tights in the locker area.
水に濡れるエリアがございます。ロッカー前で靴下、ストッキングをお脱ぎください。
In some areas, water depths are knee-deep even for adults. Please roll up your pants.
大人の方でも膝丈まで濡れるところがございます。
Będziemy wychodzić bez butów w tym
ズボ ンの裾をま く り上げてください。
Mirroring materials are used on the floor in some areas.
muzeum. To jest instrukcja.
If you are
Mieliśmy zdejmować nasze buty i zostawić to jakiś cloakroom, jak widzicie, są ludzie to mają. I musimy zobaczyć, co czeka na nas dalej. Jesteśmy! Już, jak widzicie, jest prawdziwy woda. <laughs> Boże! Jesteśmy my! Masakryczne! Chodzimy dalej, zobaczymy, co czeka na nas, to następny etap.
Jest, jak widzicie, bardzo jest ciemno. Ale to jest bardzo ciekawe miejsce, polecam wam. Można dotykać, to jest takie sensoryczne miejsce. Zobaczymy, co czeka na nas na następne miejsce. Dobra, już zobaczymy. Dobra, to już jest totalnie ciemne.
مواظب باش اینجا.
Boże. Nie wiem, co się dzieje. Bardzo jest, słuchajcie, ciemne. Co czeka na nas jest ciekawe na pewno.
Please don't touch artwork. Please don't touch artwork.
Wow. Wow. Nie, no to nie jest prawdziwe, słuchajcie.
Please don't touch artwork and please keep walking.
It's pretty wild.
Please don't touch artwork and please keep walking.
To jest magiczne, słuchajcie.
スペースご用意しております。
This is really magic. Nie mogę, nie mogę, słuchajcie, nie mogę. To nie jest prawdziwe, naprawdę. Powiedzcie mi, czy to jest prawdziwe. Wow. Idziemy do następnego miejsca, że będzie tu bardzo dużo wody. Ja nie wiem, czy jak widać, czy nie. Ale tak to wygląda.
Nie no, to naprawdę powie, powiem wam, to nie jest możliwe. Nie, powiem wam, że tu jest niemożliwe. Nie jest to możliwe. To jest w ogóle jakbyś mieszkaliście z jakiejś bajka, jakiś filmik czy coś. Naprawdę to nie jest możliwe. Jest cudowne. Polecam wam, jak będziecie tutaj. Jest jak jesteście w filmach. To jest jaka bajka. To nie jest normalne, słuchajcie. Jest tak cudowne. Nie, nie byłam gotowa na, na takich rzeczach, naprawdę. Powiem wam, widziałam to w Instagramie, ale tak nigdy nie wyglądało. To jest super! Boże. Przepraszam, że mam za dużo emocji, ale to jest po prostu level two. Jest po prostu jakby mieszkaliście w jakichś bajkach i tu jestem. Ja chcę powiedzieć, że czasami życie wygląda jaka bajka. Ale po prostu musicie chcieć żyć. Pokazuję wam, tu jest jaka rybki, takie małe. Boże, Boże. Zostaję wam tu na chwilę bez słów. Idziemy do następnego artwork i wydaje mi się, to będzie ostatnie, ale w tę chwilę chcę powiedzieć jedną rzecz. Jest po prostu cudowne tutaj. Cudowne. Jeszcze mają ręczniki, jak musicie osuszyć wasze nogi. Naprawdę czuję, że jestem w bajce. <laughs> <laughs> Do następnego artwork i myślę, że to będzie ostatni. I pokazuję Wam ostatni zastanowisko, to nasze Muzeum Planet, Team Lab Planet. Po prostu to jest magiczne. Jeszcze mamy następne miejsce. Pokazuję Wam to też, co czeka dla nas następnego stanowisko. Oh my god. <gasps> Wow, jest magiczne miejsce, naprawdę. Słuchajcie, zadowolona jestem, że mogłabym pokazywać wam tyle rzeczy, że mogłam dzisiaj nagrywać, bo naprawdę nie miałam za bardzo baterii, a teraz mam tylko jeden procent, więc zaraz mój kamera w ogóle nie będzie miała możliwości do nagrywania. Dziękuję, że byliście razem ze mną. Uciekam teraz i pa pa!